O, wstał nowy dzień, a to znaczy, że czas na kolejny odcinek Minecrafta. W dzisiejszym odcinku w końcu wyruszymy na długo wyczekiwaną przygodę. Będziemy zwiedzać ciemne zakamarki jaskiń, opuszczone kopalnie. Musimy nazbierać surowce, bo jesteśmy trochę słabi. Pierwsza noc w moim nowym domku. Muszę jeszcze posegregować rzeczy i posprzątać i zaraz do was wracam. Dzikie kurczaki. Muszę nazbierać dużo drewna przed wyruszeniem w drogę.
Potrzeba drewna.
O, tam jest kolejny pancernik, ale chyba go już do więzienia nie będę zamykał tego, bo akurat nie wiem, jak go tutaj potem sprowadzę. Chyba żebym wybudował most w przeprawie przez rzekę. O, dobra, zostawię go. Ale widziałem tam tutaj z daleka jeszcze żelazo, a żelazo mi się przyda, bo mam tylko dwie sztabki. Ja potrzebuję bardzo pilnie żelaza. Węgla też. Dobra, skopię trochę kamienia. Zrobimy sobie kilof kamienny i skopiemy to żelazo. Najważniejsze, żeby było na tarczę, na miecz i na kilof. Powinno chyba wystarczyć. 7 z żelaza, jeszcze w ekwipunku mam 2. O, proszę zobaczcie, jakie piękne widoczki. A jaka góra. Jest nasza chatka. Jest nasz drugi obóz. Nie wiem, czy widzicie. Au. <laughs> Jest pan pancernik. Auć. Zjemy sobie schabowego. Niam, niam, niam. Dobra, idę pozbierać drewna jeszcze więcej. Patrzcie, jakie dziwne jajko znalazłem z tego kurczaka. Takie brązowe. Kurde. Nie wiedziałem, że one takie dziwne jajka składają. Dobra, myślę, że w tym miejscu wybuduję most na drugą stronę. Na razie coś prostego, taką kładkę. Jakby to zrobić?
Żeby to na tym samym poziomie mniej więcej było. Dobra, czyli tu by się ten most miał zaczynać. 3, 4. Okej. Raz, dwa. Ojdź. Ojdź, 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 ojdź. Raz, dwa, trzy. Dobra, i teraz z drugiej strony mam nadzieję, że się zejdą te dwie strony. <laughs> Oj, chyba się nie zejdą. To jest troszkę niżej. A może jest dobrze. Raz, dwa, trzy. Dobra. Raz, dwa, trzy. Cztery. Cyk. Raz, dwa. Dobra, cyk. Raz, dwa, trzy. Z boku muszę popatrzeć, kurczę. Ten jest wyżej.
I build a lot of bridges, some of them even dance.
Ten jest wyżej, dobra, to stąd zacznę ten most. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, jak to wygląda? Dobra, może być. Może bym tu wydłużył. Raz, dwa. I wtedy by było tu. I tu. Chociaż nie musi być wcale taki symetryczny. O, dobra. O, dobra, mamy taką kładkę. I ja to potem przerobię, żeby było ładne. Dobra, poszerzyłem trochę most i dodałem takie bale. Mamy taką kładkę. Proszę, proszę, zapraszam. O, coś takiego.
Nie tak. Bo tam jeszcze mam takie dwa, to bym chciał zrobić jeszcze z tej strony. Szybko przylecę i sprawdzę, jak tu jest. Raz, dwa, trzy i na czwartym jest. Raz, dwa, trzy, czyli w tym miejscu. Zrobię jeszcze takie dwie bale. O. I pochodnie. Porozstawiajmy. Pochodnie. Na moście oświetlmy ten most. Trzeba będzie zrobić może jakiś płotek, żeby tutaj nikt nie wypadł. Dobra, zanim jeszcze pójdziemy spać, to sprawdzę, jak tam nasza hodowla z wczorajszego, z poprzedniego, znaczy się, filmiku. O, pierwsze żniwa. Będziemy mieli chlebki. Zasiejmy to. Cyk, cyk. Dobra, i idziemy szybko spać. Dobra, teraz czas na przygotowania do wyprawy. Nastawmy w piecyku węgiel na żelazo. Usmażmy pozostałe dwa kotlety. Zróbmy sobie chlebki, żebyśmy mieli co jeść. Chciałbym zrobić tarczę. O, dobra, robimy tarczę. Schodków mi nie potrzeba, tu je wrzucę. Tego brązowego jajka też nie. Węgiel się przyda, kamień się przyda, nasionka mi są niepotrzebne. Tego pnia przerobimy na drewno. Kotlety sobie gdzieś tu wrzućmy. I jak się wszystko przepali, to wracam do was. Dobra, to mam chleby, mam schabowe i teraz byśmy zrobili sobie broń. Albo, dobra, zróbmy kilof żelazny. O, super, achievement. I teraz nie wiem, kurczę, czy lepiej jest zrobić topór żelazny czy miecz.
Spróbuję zrobić miecz. Ja jestem oldschoolowy Minecraftowiec, więc nie wiem, jak teraz to wygląda. Zróbmy może jeszcze łopatę, bo ta mi się psuje z kamienia. Tak na wszelki wypadek. I więcej pochodni, o, zdecydowanie więcej pochodni. Dobra. Wiaderko. Wiaderko jest ważne. Wow. Lecimy na wyprawę! Wyprawa. Tu, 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 tu. Idziemy tam, gdzie wzywa nas przygoda. Tyryryry. Przygoda, przygoda. O, to jest jakaś jaskinia, ale sprawdzałem, tam nic nie ma. Przygoda, przygoda. O, tutaj jest jeden z moich pancerników. O, tam jest w dziurze. O, słyszę go. O, jest pancernik. Przygoda, przygoda. Tu, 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 tu. Zbliżamy się do jaskini. To chyba tutaj. Tak mi się wydaje. O, jest jaskinia. Trochę się stresuję. Lecimy. Kurczę, czy ja tędy zejdę? O, widzicie? Pająki są i jest pajęczyna. Bo tam jest opuszczona kopalnia. Ja to kiedyś tam zauważyłem między nagraniami. Tylko jak tam zejść, żeby sobie nie zrobić kuku? A, pająk! Nie, otruł mnie! Ała! Kurczę, ja chyba jestem za słaby. O, są oczy pająka, będziemy mogli rozmnożyć pancerniki. Kurczę, jak tam zejść? No nie powiem, ja jestem słaby w Minecrafta. Ja to nie wiem, jak stagerować te potworki, żeby mi nic nie robiły. No a jak mamy pająki jaskiniowe, to znaczy, że tutaj musi być opuszczona kopalnia, a w opuszczonej kopalni jest dużo superowych fantów. Mam za mało żarcia. Nie wiem, będziemy to musieli jakoś, kurczę, rozkopać. Jejciu. No i idzie tu. Kurczę.
Ja to kurczę zabuduję z tej strony. Dobra, z tej mi nie wejdzie. Chyba. O, tutaj jest ruda jakaś. No i już się zaczyna, kurde. Ekipa powitalna. A łopatą to nie wykopię. O, kurczę. O, jest żelazo, więcej żelaza. Jest zombiaczek. Mieczem. Pajęczyny to chyba mieczem. Chyba że to zabuduję te pająki. Będę wiedział, że one tu są. Kurczę. Się trochę stresuję. Dobra. Dobra, jestem chyba od tej strony bezpieczny. O, tam jest pająk. Kurczę, łuk jakbym miał. Pociszę trochę dźwięki gry, bo chyba są za głośno, a dostałem ostatnio reprymendę. O, spróbujmy tak. No, jest lepiej. Kurczę, dalej są głośne te potwory. A, dobra, bo tu jest pochodnia. O. Dobra, spadł pająk. Kurczę, ja to wolę to wszystko zabudowywać. Na razie. O, w ten sposób. Żeby mnie z kilku stron nie dopadły, kurde. No i tu też jest spawner. No i mnie zatruł, no kurde, ja jestem w to taki słaby. No nie! Dobra, zabudowujmy to szybko, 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 szybko. Kurczę. Chlebek. Dobra, ale mamy dwa oka pająków, czy nie wiem, jak to się odmienia. A ja się tak zdenerwowałem. Jocie. Dobra. Jest węgiel. Tu chyba lawa jakaś. Co to? Slim? Tak, brzmi slim chyba.
Dobra, nie wiem, nie wiem, czy może mogę się mylić. Kurczę, wody nie wziąłem sobie do tego wiaderka. To sobie zbiorę. Zejdźmy tam. O, jest zombiaczek. Zombiaczek jest spoko, jest... Zombiaczek jest powolny, można go tak bić sobie pomału. A te pająki to kurde są wredne. I zatruwają. Dobra, tędy może spójrzmy. Ale będziecie mieli kurczę odcineczek, kurczę. 20 minut moich jęków. Jejciu. Dobra, jest żelazo. O, dobrze, ubiorę się w żelazną zbroję, to się nie będę tak bał. Tylko problem jest z tym, że no te pająki zatruwają. O kurczę, jaka tu jest wyrwa taka. Tutaj jest zbyt otwarte pole. A muszę takimi zamkniętymi korytarzami raczej chodzić. Węgiel, czy ja chcę ten węgiel? Jeszcze mam trochę węgla, ale to mało. Dobra, skopię ten węgiel. Tam nie idę, nie ma mowy, nie idę tam. Pójdę jeszcze tutaj i pewnie wracamy. O, bo tu jest żelazo. Żelazo to ja lubię. Jest tak przydatny surowiec. Tyle dużo fajnych rzeczy z niego można zrobić. Się bardziej cieszę niż ze złota, ale niż z diamentów normalnie. Zobaczymy, jak w nowym update'cie będzie z miedzią. Bo miedź wydawałoby się, że też by mogła być taka, o kurczę, szkielety, nie, nie ma mowy, ja tam nie idę. Już mam dość surowców. <laughs> Zebrałem chociaż staka, nie, pół staka żelaza mam.
Spróbuję otworzyć tą mańkę. Bo chcę sobie nafarmić oczów trochę. Do mojej farmy pancerników. W ogóle jak tak postawię pochodnie, to one będą się dalej spawnować? Ja bym zrobił jakąś farmiarkę może. Bo nie chcę niszczyć tego spawnera. Może zrobię tak, że zrobię tutaj takie obejście. Cyk, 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 cyk. Chyba się nie spawnują już. Jak tak postawiłem pochodnie. Właśnie nie wiem, czy na te spawnery pająków też to działało. Wydawało mi się, że kiedyś to przestało działać. Więc będziemy mieli farmę oczów pająka. Dobra, tu już nic nie ma. Dobra, nie chcę was zanudzać. Więc chyba na tym kończymy naszą dzisiejszą wyprawę do kopalni. Dobra, jeszcze tam pójdę. O, biały kamień. Kurde! Spadam, kurczę. O nie, noc. <laughs> A na serio, jak mi creeper na łeb spadnie, to kurde nie żyje. A! Kurczę, kościotrupa bym zabił, bo potrzebuję kości.
A do czego to się przekonacie niebawem, o. Kurczaczek. Zombiaki, kurde, atakują moje domostwo. O, creepery. Nie! Nie dostałem! Dostałem od plecy. Kurde, spadam. Aaaa, uciekam. Mam ostatniego kotleta, więc się boję. <laughs> I będę musiał tu siedzieć całą noc, nie? No dobra. Jednak się udało. Idziemy bronić mojego domostwa. O, tam są kościotrupy. Kurczę, szkielety skubańce tam się chowają pod drzewkami. Jest creeper, o kurczę, ja muszę te kości pozbierać. Dużo creeperów, kurczę, na jakim ja poziomie gram? Że tak tego się spawnuje dużo. Na normalu chyba. I co, nie wypadły z... O, są tutaj. Łuk kości, o dobra, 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 powypadało. Kurczę, biegnie za mną ten creeper, czy nie? Najwyżej do wody wskoczę, one w wodzie nie wybuchają. Tyryryryry, lecimy, szybko. Jeszcze tam były, no widziałem, że tam były szkielety. Tutaj pod drzewkiem sobie stały. Może znikły, jak trochę odszedłem. Dobra, ale fajnie, mamy 6 kości, to chyba powinno wystarczyć. Dzięki serdecznie za dzisiejszy odcinek, że byliście ze mną w tych bardzo emocjonujących i stresujących dla mnie wydarzeniach w opuszczonej kopalni. Zebraliśmy trochę żelaza, będziemy mieli narzędzia, to będziemy szybko zbierać, założymy farmy drzew akacjowych, zrobimy farmę zacipowanych krów. Pozdro dla kumatych.